W Zarze zapłaciłabym za to około tysiąca złotych. Tak, pirat około, tak, lump, słuchajcie, <laughs> za wszystko to zapłaciłam czterdzieści dwa złote, a jest to wszystko z zajebistego składu. Właśnie na te kolorki. To są petarda. Mówiąc już o Zarze, te dżinsy są z Zary. Prosta nogawka, fajne, jasne, proste dżinsy. Na ten kolor w ogóle, wełna, wszystko się zgadza tak naprawdę. No i powiedzcie mi, czy nie warto chodzić na lumpy? Z daleka? Nogawka, jeans, fajny kolor, nice, nie? Kolejną rzeczą, moi drodzy, to jest koszulka z Ralph Laurena. W pięknym, masełkowatym kolorze. Jakby ten żółty jest taki trochę wyblaknięty, ale są sposoby na to, żeby odzyskać kolor. Okej, tak to wygląda, wiadomo, trochę niechlujnie, bo jest niewyprasowana. Ej, i co? Spoczko, nie? Tytuł tego... Hmm. Na lato jak znalazł. Takie shorty w takim pięknym dżinsie. Wow, nie? Co? Wysoki stan. Są za krótkie, nie? Nic tu nie wystaje, nie petarda. Wiecie, do tego jakiś taki topik właśnie taki. Albo w ogóle strój kąpielowy i na to biała koszula. I it's magic. Poza tym, że mamy to, to przecież mamy jeszcze taką koszulę. Różowiutka, taka piękna. Tak. Od dawna mi się marzyła, wiecie, taka fajnie skrojona koszula. Jezus, ale w ogóle jak to będzie leżało z tym jeansem, panie! Czy ona nie jest piękna? Taka do na przykład lnianych, białych spodenek, czy nawet do tych jeansowych, wiecie, że po prostu jakoś tak. W ogóle to jest wiosna, lato, jesień, zima. Kolejną sprawą, słuchajcie, jest koszula taka ogromna i teoretycznie kupiłam ją mojemu staremu, ale przecież to będzie tak genialnie leżało tu. O M G. Kamera nawet tego nie oddaje, chociaż i tak ładny kolor widać, ale to, jak ona wygląda na żywo i to, jaka ona jest, nie jest taką ciężką bawełną, e, tylko jest takie leciutkie. Nie no, super. Te zakupy lumpowe uważam za udane. Są takie basiki, klasyki, czyli coś, co ja kocham i coś, co potrzebowa-, potrzebno było w mojej szafie. Jak macie coś wymarzonego albo takiego coś, co byście chcieli, ale nie wiecie, gdzie to znaleźć, to szukajcie po lumpach. Tam jest wszystko. I trzymajcie się cieplutko. Dzięki za oglądanie. Pa!